Cześć, witam Was z powrotem na moim kanale. Witam w moim e, skromnym warsztacie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać i może co nieco powiedzieć o stojaku na książkę kucharską. Każdy z nas ma jakieś hobby. Niektórzy z nas majsterkują, niektórzy z nas spawają, składają meble, szlifują, a niektórzy z nas gotują. Dlatego postanowiłem zrobić taki, myślę, że szybki projekt po, do kuchni bądź do salonu, w zależności kto gdzie będzie chciał to sobie postawić. Stojak na książkę kucharską. Także jak on będzie wyglądał, mogę Wam od razu pokazać, zaprezentować. Wygląda to, wygląda to w ten sposób. W ten sposób, wszystko ładnie, pięknie. Jak powstawało, zobaczycie oczywiście na materiale, to już za chwilkę. Tak jak Wam wspomniałem, będziemy robić podpórkę do książki kucharskiej. Znalazłem płytę, znalazłem płytę grubą sklejkę, o tak. Postaram się z niej, z niej to wszystko wyciąć. Jak widzicie, to jest odpad. Spróbujemy z tego zrobić. Także e, zrobimy sobie podpórkę, wytniemy sobie fajny kształt. E, tył będziemy robić w ten sposób, że będziemy potrzebowali dwa kawałki. E, jeden mały klocek, który zostanie przyklejony do, e, z drugiej strony. Następnie drugi, mniejszy, ruchomy zamontujemy e, na mały zawias, a także sznurek, żeby miał odpowiednią odległość i żeby nasza podpórka miała odpowiedni kąt, żebyśmy mogli rozłożyć sobie książkę. Działamy dalej.
No i co? Mamy powycinane. Eee, to jest tak. Jest jeden element, drugi element, trzeci element i zginął mi czwarty. A, jest. Ok. A, jeszcze to tylko muszę przeciąć na pół. No i słuchajcie, no i jak to będzie wyglądało? Zapewne każdy już wie. Oczywiście. Tak, w ten sposób.
To idzie naprzód i to wygląda w ten sposób. Następnie ta nasza podpórka, pozwolicie, że to sobie odłożę, idzie z naszej drugiej strony. I to musi, będziemy musieli umiejscowić na środku. Na środku. I teraz ten kawałek będzie odcięty, będzie przyklejony tu, a ta część będzie ruchoma. Pod, i tu będziemy mieli zamontowany mały zawias. Z tej strony będzie y, sznurek odpowiadający specjalnemu kątowi. Więc ja zabieram się za szlifowania i później malowanie. Zapraszam. Ok, dzień drugi. E, mamy naszą podkładkę. Pozwoliłem sobie już ściągnąć jeden ścisk. Ściągamy nasze pozostałe. Zobaczymy, jak to wygląda. Jak nam udało się to skleić. Wygląda to fajnie. Komponuje się ekstra. No i teraz co? Yy, I teraz tak. Musimy ściągnąć nadmiar kleju, który tutaj mamy. I zostanie nam jeszcze przyklejenie i zmontowanie naszej tylnej podpórki. Czyli będziemy musieli zrobić wszystko na równo, czyli w ten sposób. Będzie to wyglądało, będzie wyglądało w ten sposób. Ta strona będzie sztywno, a ta strona będzie nam odchodzić. I nasza książka będzie leżała pod kątem.
Słuchajcie, mam e, gotowy projekt. Wygląda on w ten sposób. Komponuje się fajnie. Pomalowane, jeszcze tylko muszę zaimpregnować. Oczywiście zamontowany zawias na sznurek, na odpowiednią e, odległość. I teraz ustawiamy sobie. Mam tutaj na przykład trzy książki. Jedna to jest taka kwadratowa, nie żeby to była reklama, tylko chciałbym, chciałem Wam właśnie pokazać, jak to się komponuje. Wygląda, na tej pierwszej książce wygląda to w ten sposób. Otwieramy sobie na jakiejś stronie oczywiście. Wiadomo, że książki, które były już używane, nie będą nam się domykały. I oczywiście możemy w trakcie naszej pracy w kuchni możemy sobie czytać e, i e, będziemy mieli problem z głowy. To jest akurat, widzieliście, wystawała kawałek, e, to jest akurat format, już Wam powiem tak od razu, żeby było. To jest dwadzieścia sześć i pół centymetra, ale mam na przykład jeszcze większą, jeszcze większą chyba. A nie, to jest też dwadzieścia sześć i pół, ale na przykład mam taką grubszą, mam grubszą taką książkę, e, którą na przykład jak e, włożymy, także fajnie się komponuje. A oczywiście tak samo jak ją otworzymy gdzieś nawet na środku, żeby Wam pokazać, gdzieś na środku, o, akurat tu jest, nie ma żadnego opisu. I oczywiście mamy także, podtrzymuje nam strony. Oczywiście, wiadomo, em, książkę, którą tutaj możemy e, umieścić, najwię-, w, o, w środku tutaj ma, żeby Was nie skłamać, dwa centymetry i osiem milimetrów. Więc e, taką najgrubszą praktycznie książkę możemy tutaj umieścić. Witajcie z powrotem. E, mój stojak jest już skończony. Oczywiście stoi już w kuchni, już był kilka razy y, używany. E, sprawdza się bardzo fajnie. E, jedyny może minus tego, bo także nie zwróciłem na to uwagi, e, jeżeli chodzi o grubość książki kucharskiej, e, bo cieńsze, cieńsze książki kucharskie oczywiście możemy rozłożyć, nie ma najmniejszego problemu, ale także są bardzo takie grube książki kucharskie z dużą ilością przepisów, która nawet po rozłożeniu nam się nie zmieści. E, to nad tym jeszcze też będę musiał popracować, żeby to zmienić przy następnym moim projekcie, bo na pewno to nie będzie taki jedyny projekt. E, Także mogę Wam powiedzieć, że wpadłem też na pomysł, że e, Można to podarować komuś jako prezent, a także w ściance, na którą kładziemy książkę kucharską, możemy wyciąć jeszcze inicjały bądź imię danej osoby, której chcemy to sprezentować. Myślę, że byłby to świetny pomysł i osoba, która by takie coś otrzymała, byłaby na pewno zadowolona. E, Widzieliście film, e, widzieliście wstęp, widzieliście film, teraz mamy oczywiście podsumowanie. I ja z mojej strony dziękuję za poświęcony czas, dziękuję za obejrzenie materiału. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Kto jeszcze tego nie dał, dajcie subskrypcję. Ja zapraszam na Instagrama, Facebooka, na fanpage'a, na którym się coraz więcej wszystkiego pojawia. I mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo. A ja dzisiaj Wam dziękuję i do następnego razu.